Siemano widzowie, co dzisiaj robimy? Dzisiaj będziemy przeglądać kolekcję moich skinów i przy okazji podliczymy sobie, ile Valorant Pointsów na nie wydałem. Na końcu będziecie mieli podsumowanie, no a teraz zapraszam do oglądania. Dobra, zaczynając z klasikami. No kupionego mam tylko jednego. Myślę, że to jest jeden z lepszych klasików w grze. Dałbym go spokojnie w S-tierze. I nad karnetowymi rzeczami się nie będziemy skupiać w tym filmiku, bo nie po to to jest. Shorty, jeden kupiony przeze mnie i mam jeszcze jednego z Twitch Prime'a. Bardzo fajny skin swoją drogą, no ale uważam tego skina za top 1. Ewentualnie jeszcze mógłbym grać tym, ale kupiłem skina Oni wcześniej, nie będę już zmieniał. Frenzy, tutaj nie mam żadnego skina niestety, same karnetówki. Bardzo bym chciał Glitch Popa, no ale jeszcze Riot Games nie umożliwiło mi kupienia tego skina. Ghostik, kupionych mam dwa, jest to ten skin, Sovereign, no jeden z lepszych do Ghosta ogólnie w grze. Mage Punk, uważałem, że jest najlepszy, niestety bardzo szybko mi się znudził. No i co, i teraz leży w szafie, nie? Sheriff kupiony jeden, no jak ktoś oglądał filmik na YouTubie, to wie, że jest tylko jeden Sheriff, bo jest on kupiony specjalnie na ten filmik, także zapraszam was do obejrzenia go. Tam na górze się powinien, o tam powinien się gdzieś wyświetlić na górze. Stinger kupiony, bo Sovereigna kupiłem cały zestaw, jak kiedyś był, jakieś 2 lata temu. <laughs> Kupiłem zestaw i skwitowałem gierkę. Spectra, mam najlepszą Spektrę w grze, czyli Spektrę Blastixa. Dalej nic ciekawego nie ma. Bucky, do Bucky'ego nie mam żadnego skina niestety, albo istety. Ej, jaki on jest fajny. Ja go ustawiam. No nie potrzebuję. Judge'a Aztekowego, żadnego nie kupiłem skina do Judge'a. Nie wiem, czy potrzebuję, nie gram shotgunami w tej grze, więc... Bulldog, broń, którą ostatnio coraz częściej używam. Chciałbym jakiegoś skina, ale no jeszcze nic mnie do siebie jakoś super bardzo nie zachęciło, co miałbym w tym miejscu w sklepie. Guardian, Guardianem też gram całkiem sporo. Ten skin mi całkowicie wystarcza, jest jeden z fajniejszych. Jakbym miał sobie kupić jednego, to raczej bym kupił sobie Prima. No ale zostaję sobie przy Sovereignie, bo wystarcza. Fantomy, no i tutaj się zaczyna miejsce, w którym wydałem troszeczkę pieniędzy, bo mamy tak, mamy Phantom Recon, czyli według mnie top 1 skin. Big shout out to my boy Asuna, bo dzięki niemu zacząłem doceniać tego skina i grać nim coraz więcej. Phantom Kohaku i Matsuba, czyli skin, który kupiłem, bo nikt go nie kupił i chciałem troszeczkę być outsiderem. No i wyszło jak wyszło, skończyłem z takim skinkiem. Phantom Minima, czyli tak zwany Phantom Screama. Kupiłem, bo jest fajny, no to jest troszeczkę taki spektrum, tylko że czarny, bez animacji. Nie wiem, no mega mi się podoba, szczerze nie ma się co tłumaczyć chyba z tego zakupu. Mój najgorszy zakup do Phantoma, czyli Phantom Protocol. Przestrzeliłem możliwości tego skina. Jak podnosiłem go kiedyś z ziemi, był mega dobry, tak mi się dobrze nim strzelało. Niestety jak kupiłem, cała magia prysła, no i kisi się w szafie, tak?
Mój ulubiony chyba skin, jeżeli chodzi o drugiego w rankingu przed Reconem, czyli RGX. Skinek bardzo fajny, dużo z niego wchodzi. Po prostu dobry skin, chyba nie ma tutaj co za dużo się rozwodzić. No i Phantom Spectrum, czyli skin, którego bardzo nie lubię, ale kupiłem, bo nie mam pojęcia, ale mam tego skina i dodajemy tutaj kolejne Valorant Pointsy, bo to kolejny skin, który kupiłem. No i to tyle z Phantomów. No i teraz Vandale, czyli kolejne miejsce, gdzie jest bardzo dużo pieniędzy zainwestowane. Ciekawe, kiedy się zwrócą, ciekawe, kiedy się zwrócą, czyli Vandal RGX, skin, który raz lubię, raz nie lubię, raz nim gram, raz w ogóle nawet o nim nie myślę. Jest raz tragiczny, raz jest zajebisty, wiecie, o co chodzi, nie? No ale kupiłem, więc doliczamy kolejne Valorant Points. Vandal River, czyli top 1, może 2? 1, 2? Nie wiem w sumie, top 1 czy top 2 skin? Ex aequo raczej, dla mnie ex aequo, bo nie chcę wybierać między tymi skinami, które zaraz się dowiecie o drugim, ale no gram nim bardzo dużo, mam wszystkie kolorki odblokowane, wszystkim mi się dobrze gra, więc skin bardzo fajny i wszystkim go polecam. Dalej Vandal Neptune, czyli udany, nieudany zakup, bo przez pierwsze 2 miesiące grało się nim bardzo dobrze, niestety teraz mam jakąś blokadę, nie chce mi się grać z tym skinem, bardzo mnie denerwuje ten dźwięk, tak szczerze, więc może i lepiej, że nim sobie nie pogrywam. No i top 1 ex aequo z Riverem skin, czyli Prime. Tego skina wchodzi naprawdę bardzo dużo, jeżeli chodzi o hedziki. Każdemu polecam serdecznie. No i kolejny skin, na który wydałem pieniądze, czyli Vandal Prisma, dwójeczka. No to można zostawić bez komentarza, wydaje mi się. No zakup raczej nieudany, no ale Valorant Points doliczamy oczywiście. Dalej Marshale, mam tylko jednego Marshalla, czyli Marshall wytworny, czyli Sovereign tak zwany. No i tutaj nic nie kupowałem, bardzo dobrze mi się gra tym skinem. On ma fajną melodyjkę po strzale, nie wiem, czy wiecie. No, teraz już wiecie. Operatora mam jednego kupionego. Ten Origin jest bardzo fajny, tak szczerze. Aczkolwiek jeżeli miałbym któregoś kupić dalej, to tego, co mam teraz w sklepie, czyli Smoczka, no ale na razie się powstrzymam, bo poczekam sobie na jakiegoś fajnego z Night Marketu. Do Aresa nie mam żadnego skina kupionego, do Odyna też nie mam żadnego skina kupionego, no ale jest parę kosek kupionych, że tak powiem. RGX, tak jest, RGX Katanka, bardzo fajny skin, każdemu polecam, kto nie ma żadnego skinka do koski, a ma trochę wolnych środków, no nigdy jeszcze mi się nie znudził, więc kolejny skin kupiony przeze mnie, czyli cała kolekcja Sovereign, tak jak mówiłem na początku. No mieczyk Sovereigna, bardzo fajny, dużo nim Sinatra grał, z tego co pamiętam, że fajny, fajny, czysty, prosty, taki jak koska powinna być. No i drugim kupionym jest Motylek RGX, czyli też jeden z lepszych skinków w grze. No i tutaj nie ma chyba co się rozwodzić, bo każdy wie, że to jest dobry skin i tyle, no. No i co? No i tyle. Więc jeżeli chodzi o to konto, bo mam jeszcze jedno, na którym mam trochę pieniędzy wydanych, ale no nie będziemy o nim teraz mówić, bo nie o to chodzi w tym odcinku. Tutaj macie pełne podliczenie. Gima!